Zabierzemy Panią w przepiękne miejsce. Idziemy teraz się odbudować troszkę z tymi plecami, z nogą, z jajnikami, ze wszystkim. Zabieramy Panią do raju. <laughs> Idziemy na planetę Satra, Ewunia. Może pieska Pani zabrać ze sobą. Idziemy na planetę Satra. Jest to planeta bardzo wysoko wibracyjna. Jest to piękne narzędzie, które dostałyśmy do pracy. Jest to bardzo wysoko wibracyjna planeta. Idziemy tam. Widzi Pani oczami wyobraźni przed sobą olbrzymie góry. Zbliżacie się do tej góry. Tam jest taka grota. Przechodzicie z Ewą przez tą grotę. I nagle po drugiej stronie widzi Pani cudowne jezioro, przepiękne, niebieskie. Jest drewniany mostek z brzegu do samego środka tego jeziora. Dookoła tego jeziora jest po prostu raj, przepiękne kwiaty, rośliny, zwierzęta. Opisz, Ewunia, jak widzisz troszeczkę.
To wszystko, jak widzę?
Mhm. No Pani w raju w życiu nie była, to teraz może posłuchać.
Wody ogólnie wchodzimy po trawie, między nami są zwierzęta. Pani głaszcze ich, podchodzą, nie boją się do pani. Wchodzimy na ten mostek, no i pani oczywiście z tym pieskiem. Piesek bardzo skacze, zadowolony koło pani. Wchodzimy na ten mostek i pani z pieskiem wchodzi do wody.
Ta woda to źródło życia, to są wody płodowe. Tam wszystko, Ewunia to zobaczy, teraz Pani pięknie opisze. Odbudowywujemy wszystko, komórkę macierzystą odnawiamy, wszystkie komórki się odnawiają, regenerują, wszystkie układy, wszystko, co było chore z nas wychodzi, tam ładnie się wypłukuje, a Pani się relaksuje, oddycha w tej wodzie, tak. I Ewunia to pięknie widzi, więc będzie umiała to Pani przekazać, co się dzieje w tej wodzie, jak Pani się czyści, wypłukuje, regeneruje.
Wychodzą wszystkie jeszcze jakieś ciemne smugi i u pani u psa, nie? I dodatkowo tą wodą w tych miejscach, gdzie to się wypłukuje, woda wchodzi w to miejsce i zapełnia to czysto, świeci się w tych miejscach bardziej niż inne ciało. No i co? Stoi pani na początku, stała, tak nie wiedziała, co zrobić w tej wodzie, pełna zanurzona, teraz się pani położyła. Pies oczywiście pływa zadowolony sobie, nurkuje.
Mówię, Wunia.
Pani teraz leży tak wzdłuż na powierzchni i się przekręca co jakiś czas.
Dobrze, niech pani tam sobie spokojnie oddycha. Tak, wciąga w siebie tą wodę. Ona panią odbudowywuje, uzdrawia, regeneruje. Wszystko to, co jest obumarłe, wszystko to, co już nie może się odbudować, w tej chwili się wypłukuje. A jak nasze plecy, Ewunia, widzisz to? Plecy, noga.
Czyste są już, czyste.
Regenerują się też.
Nogi czyszczą się jeszcze, noga szczególnie ta jedna. Wypłukuje się.
Dobrze.
Dobrze, miała rację pani, że coś tam jeszcze jest.
W prawym biodrze coś?
Nie, nic nie ma. Już pani wyszła. Pieska woła, żeby wyszedł.
O! O, i jak wygląda?
Bo nie chce wyjść z wody.
<laughs> Tak mu dobrze. Opisz ją teraz, jak wygląda.
No, w pięknej, białej, długiej sukience. Tak delikatnie przezroczystej. Z długimi blond włosy, nie wiem dlaczego. Blond włosy pani ma.
Anielskie. <laughs> No, no.
Długie takie do pasa. Zadowolona. Piesek zadowolony, ze zwierzątkami tam gania.
Pięknie dziękujemy, pięknie dziękujemy.
Zwierzątkami.
Wychodzimy stamtąd. Dziękujemy planecie, dziękujemy jej. Podziękuję Wunia i zamknij. Zamknij przestrzeń i wracamy do naszej przestrzeni, kochanie.